Każde niemowlę pewną część swojego życia spędza noszone na rękach. Dla dzieci prezentujących trudności rozwojowe, czy to związane z regulacją napięcia mięśniowego, czy z asymetrią posturalną, zdecydowanie najmniej korzystną pozycją jest ta z ustawieniem przodem do rodzica. Pozycja ta sprzyja nieprawidłowemu odginaniu i prężeniu się do tyłu. Dodatkowo najczęściej, nie mając jeszcze wykształconych mechanizmów kontroli tułowia, maluch pochyla swój tułów do boku w jedną stronę. Najlepszym wyborem dla najmłodszych niemowląt jest noszenie w pozycji tzw. fasolki. Zapewnia ona pełną symetrię ustawienia tułowia oraz sprzyja aktywizacji mięśni brzucha. Alternatywą może być asymetryczny sposób noszenia z podchwytem za jedną nóżkę. Ponieważ dziecko doświadcza tutaj wydłużenia jednej strony ciała i skrócenia drugiej, bardzo ważne jest, by nosić w ten sposób malucha na jedną i na drugą stronę. Ta technika jest też wykorzystywana w celach korekcyjnych w sytuacji asymetrii posturalnej. W takim przypadku warto jednak zawsze skonsultować się z fizjoterapeutą dziecięcym, który dostosuje indywidualnie do potrzeb najlepszy sposób pielęgnacji dziecka. Dla niemowląt starszych korzystną techniką jest również noszenie malucha tyłem do rodzica.
Czyli podnosimy sobie dzidziusia w prawidłowy sposób. I teraz układamy do jednej z pozycji, w których będziemy nosić, czyli w tak zwanej fasolki albo łódeczki. Nasza dłoń jedna spoczywa w okolicach miednicy dziecka, najlepiej z kciukiem wyciągniętym między kolankami. Czubek głowy w zagłębieniu łokcia naszego. I jest to mniej więcej taka pozycja, może ona być bardziej pozioma, czy troszkę bardziej pionowa.
The slow pace, the salty breeze, and the waves. I'm at the right place.
Drugą pozycją jest pozycja taka za jedną nóżkę. Może być to na jedną stronę oczywiście i powinno być, i na drugą stronę.
Kolejną pozycją jest taka boczna pozycja. Tutaj dzidziuś sobie leży na naszych przedramionach. Ważne jest, żeby broda dziecka skierowana była do mostka. Zapobiegamy w tym momencie tutaj odgięciu czasami nadmiernemu. Druga ręka między udami dziecka. U starszych dzieci, ale już nawet u takich jak Ignaś, możemy zastosować pozycję takiego krzesełka, kiedy dziecko w symetrii jest przed nami. Może być to również podchwyt za obydwa biodra.